No minął niespełna rok, bo dziesięć miesięcy od ostatniego materiału.
Tak.
Wtedy miałeś trzy mieszkania, a teraz pięćdziesiąt mieszkań. Jak to się stało?
Udało się pozyskać mieszkanie od dewelopera, aby wydał mi mieszkanie i nie wpłaciłem nic. Odroczyłem no, praktycznie wszystko oprócz notariusza.
Witamy. Tak jak wspomniałem w poprzednim materiale, jest z nami ponownie Dawid Malewicz. Cześć Dawid.
Cześć Patryk.
Minął niespełna rok, a Dawid bardzo mocno się rozwinął. Także zobaczmy, co takiego osiągnął w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Dawid, jakbyś mógł powiedzieć, gdzie te mieszkania, ile ich było, e, czy sprzedałeś wszystkie mieszkania z poprzedniego materiału e, i co teraz robisz?
Jeśli chodzi o mieszkania z poprzedniego materiału, to wszystkie zostały sprzedane. Na tamten czas prowadziłem trzy, cztery remonty. W sumie miałem osiem, osiem mieszkań. No, w tym momencie prowadzimy dziewięć remontów jednocześnie. Wszystkich mieszkań w ofercie około pięćdziesięciu, więc no, trochę się zmieniło od tamtego czasu.
O, okej, i y, powiedz mi, czy to jest cała Polska, czy to jest tylko Poznań, bo działasz na terenie głównie Wielkopolski, ale y, w których miejscowościach są te mieszkania?
Znaczy się tak, yy, głównie Wielkopolska jednak, Poznań i miejscowości tutaj obrzeżne, yy, przylegające do Poznania, yy, takie na przykład jak Skórzewo, Pleszewo, yy, Kiekrz, yy, Wielkopolska, jeszcze, co tam jeszcze, Kalisz, yy, kilka mieszkań w Kaliszu, w Lesznie.
To jest pięćdziesiąt mieszkań, sporo.
Yy, w swoich mniejszych miejscowościach też posiadam kilka nieruchomości, yy, więc
No jak tak się mówi o takiej ilości, można się pogubić, prawda?
tak, teraz tak, tak. W przyszłym tygodniu również akt podpisujemy na mieszkanie w, w, w Gdańsku, więc
<laughs> A i jak to się stało, że no minął niespełna rok, bo dziesięć miesięcy od ostatniego materiału.
tak.
Wtedy miałeś trzy mieszkania, którymi obracałeś w trakcie, były w trakcie wykonania. Dziś miałeś też kilka mieszkań w rezerwacji, z tego co pamiętam, na tak zwaną zakładkę, tak jak mówiliśmy sobie na szkoleniu.
Tak. Dokładnie.
A teraz pięćdziesiąt mieszkań. Jak to się stało? Czy, czy sam to wszystko robisz, czy swoim kapitałem obracasz?
Znaczy się, znaczy się głównie, głównie z, yy, obracam kapitałem inwestorów, współpracuję z inwestorami. E, częściowo również na swoim kapitale, ale, ale jednak yy, w mniejszej części. E, no w tym momencie już no, sam nie jestem w stanie tego wszystkiego e, obrabiać. E, mamy, mamy zespół, który, który każdy wie, co ma robić, więc idzie to dosyć sprawnie.
Czyli masz pewną osobę, która nadzoruje wykończenia, osoby, które sprzedają mieszkania.
Tak, tak jest. Tak jest. Projekty, dokładnie.
Jasne. No i między innymi nas, jeśli chodzi o pozyskiwanie okazji inwestycyjnych.
Tak, między innymi Was, dokładnie.
Okej, okej, super. No pięćdziesiąt mieszkań. A pamiętam mm, kilka takich ciekawych y, inwestycji, z tego co rozmawialiśmy sobie wcześniej, przerabiałeś, ale jedno mi utkwiło bardzo mocno w pamięci. E, To, że Dostałeś mieszkanie od dewelopera, nie wpłacając praktycznie ani złotówki i odroczyłeś płatność wszystkich procesów, można powiedzieć, wszystkich kosztów i tak zarobiłeś.
Tak. Dokładnie.
Jakbyś mógł powiedzieć, jak to wyglądało, co to była za inwestycja?
Tak, było to mieszkanie w mniejszej miejscowości, trzynastotysięcznej. Eee, udało się pozyskać mie-, mieszkanie od dewelopera. Przekonałem go, e, aby wydał mi mieszkanie, e, i nie wpłaciłem nic. Odroczyłem no, praktycznie wszystko oprócz notariusza, no bo tego no, nie dało rady odro-, odroczyć. I mieszkanie zostało dosyć szybko sprzedane już, na, e, już podczas remontu. Zysk może nie był duży, bo tam był dwadzieścia parę tysięcy, ale, ale, e, szybko, no i nie wkładając praktycznie, włożyłem wtedy, jak dobrze pamiętam, około dwóch tysięcy złotych.
No tak, no ten notariusz, nie? No, ci prawnicy to <laughs> i ci, e, te osoby e, zawodów publicznych, no niestety e, tego się próbowałeś.
Tak, <laughs> tak, ten notariusz, <laughs> no tak. Ale próbowałem, nie udało się, nie udało się.
<laughs> Okej, no super, no powiem Wam, że naprawdę e, my na to z Maciejem nie wpadliśmy, żeby, żeby jeszcze ekipy remontowe odraczać i materiały budowlane, a jednak się da.
Dokładnie.
Dawid, w ogóle tym, tym flipem, tą transakcją wygrałeś na zjeździe konkurs na najlepszego flipa w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, prawda?
Tak, tak.
Okej, czyli e, tak na szybko licząc, tak naprawdę te dwa tysiące, które włożyłeś, zarobiłeś dwadzieścia tysięcy, a w jakim czasie?
Mm, około trzy, powiedzmy, że to było trzy miesiące.
Trzy miesiące, czyli e, no to cztery tysiące procent, dobrze liczę? cztery tysiące procent. E, dwa tysiące kosztów, dwadzieścia tysięcy zysku. Niby niedużo, ale jeśli chodzi o, o włożony kapitał, no to robi się bardzo fajny e, wynik.
Tak.
Jesteśmy też w bardzo ciekawym e, mieszkaniu. E, to może ja krótko e, historię tego mieszkania opowiem. E, mianowicie wcześniej to mieszkanie było w moim posiadaniu, e, teraz jest w posiadaniu Dawida. Ja Dawidowi sprzedałem to mieszkanie i zarobiłem sto tysięcy złotych. E, wpłacając piętnaście procent wartości nieruchomości, e, czyli osiemdziesiąt tysięcy złotych, no też bardzo ciekawa stopa zwrotu. I mimo tego, że zarobiłem te sto tysięcy, Dawid podjął się tematu i stwierdził, że kupi to mieszkanie, wykończy i będzie je też sprzedawał ze swoją marżą. I pytanie do Was, czy wiedząc to, ile zarabia strona sprzedająca, czyli przy takim zysku sto tysięcy, podjęlibyście się tematu? Zapraszam do udzielenia komentarza poniżej tego materiału. No a Ty, Dawid, jakbyś mógł powiedzieć, dlaczego tak właściwie taka decyzja? Pamiętam, że zadzwoniłeś, spytałeś, czy mam coś w ofercie, powiedziałem Ci o tym mieszkaniu i się podjąłeś. Widziałeś, jaki jest, jaki jest zysk.
Tak. No, decyzja na pewno nie została podjęta pochopnie. Rynek został dosyć mocno przeanalizowany. E, no, czuję potencjał w tych dużych nieruchomościach. E, I też dlatego się podjęli, podjęliśmy te, i podejmujemy się cały czas takich tematów. No, też nie będę ukrywał, że idzie dosyć dobrze na nich zarobić, więc
No to, to mieszkanie jest sprzedane. Rozumiem, że chyba w, nagrywamy dzisiaj, w przyszłym tygodniu, w czwartek jest akt.
tak, w czwartek mamy akt.
No i jaki tutaj jest zysk na tym mieszkaniu?
Na tym mieszkaniu tak no, około dwieście tysięcy złotych.
Czyli ja stówę i ty jeszcze dwie stówki.
Tak.
No ciekawe.
Z inwestorem pięćdziesiąt na pięćdziesiąt.
E, czyli można powiedzieć, uczeń przerósł mistrza. <laughs> E, no, no widzę, że mieszkanie bardzo ładnie wykończone. Będą przebitki e, zdjęć e, z tego mieszkania, to sobie zobaczycie. No i co, w takim razie znowu pytanie do Ciebie. Jakie plany na przyszłość? Jakie plany na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok? My mamy wrzesień, także za chwilę końcówka roku.
Tak.
I co dalej?
Już w sumie niebawem odbieramy na tym samym osiedlu kolejne, kolejnych sześć mieszkań e, podobnych e, wielkości.
No tak, tu muszę się wtrącić. Dawid znowu kupił ode mnie pozostałe mieszkania. Też te same zyski i widział potencjał i, i, i wszedł dalej.
Tak, jesteśmy w trakcie układania planu na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. E, już wiemy, w jakie nieruchomości będziemy inwestować, jak będziemy je wykańczać, pod jakich klientów, pod jaką grupę docelową. E, więc no, cały czas myślimy nad tym, jak jeszcze bardziej zwiększyć skalę.
W którym kierunku y, chciałbyś bardziej podążać? Jednak wykończenia mieszkania w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku? Czy też myślisz o tym, żeby kupować i sprzedawać mieszkania w trakcie budowy? Y, jak będziesz sobie ten plan układał?
Znaczy się myślę, że w większości jednak będziemy wykańczać mieszkania. Bardziej, że się dosyć dobrze w tym czujemy. Wszyscy, cały zespół się dosyć dobre, dobrze w tym czuje. E, lubimy też to robić, więc e, myślę, że bardziej, bardziej pójdziemy w wykończenia.
Okej, jasne. Dobrze. Myślę, że ciekawy materiał, ciekawa osoba. Bardzo mocno się rozwinąłeś, Dawid, w tym roku, także gratuluję.
Dzięki.
A Was zapraszam do subskrypcji naszego kanału i śledzenia kolejnych materiałów. Pozdrawiam Was, trzymajcie się, cześć. Razy.
Ale uwierz mi, że dobrze, że notariusz nie odroczył tego, bo by nie szło stopy zwrotu, stopy zwrotu wyliczyć. <laughs>
Razy.
No nie, no, no razy zero, nie?
<laughs>
Można się uczyć.